Ja zajmuję się na co dzień organizowaniem imprez Wine and Paint, które polegają na zabawie w malowaniu. Malowanie są skierowane do osób dorosłych, ale dzisiaj jestem otwarta jak najbardziej na przyjmowanie małych dzieci. Każde dziecko albo osoba dorosła może przyjść i namalować sobie obraz. Ja pomagam jak najbardziej, mam wzory, szablony, ale można sobie też namalować coś zupełnie z intuicji i poszaleć. Ale wszystkie obrazy są jak najbardziej zabierane do domów i można sobie powiesić. Natomiast osoby publiczne, które tutaj mamy dużo gwiazd, malują, a obrazy, które są przeznaczone na aukcję charytatywną. Także mam nadzieję, że będzie tutaj dla dzieci duże finansowe wsparcie przede wszystkim z tego źródła. Myślę, że każdy człowiek ma w sobie potrzebę pomagania, więc jak tutaj trafiła się nam taka propozycja, żeby brać udział w imprezie charytatywnej, to nawet przez sekundę się nie zastanawiałam, wiedziałam, że chcę uczestniczyć w takiej akcji. Szczególnie jeśli chodzi o pomoc dzieciom.